Siemaneczko widzowie. Skoro nie macie popcornu, to szybko lećcie do sklepu, bo, bo za trzy minutki będzie nowy odcinek. Poczekajcie, poczekajcie.
Ja jestem U, tak, tak, to twój ukochany U, no najmniejsza litera na całym świecie, lepsza niż I. Jestem taki gość, a chociaż nie jestem leniwy, no podskoczajmy razem, hops, hops, hops. O tak.
U, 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 u. U, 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 u.
D,
Babciu gitar, babciu, babciu gitar, cztery, cztery, kapo.
I, C, D, H, D,
Babciu gitar, babciu, babciu gitar, cztery, cztery, kapo.
C, D, H, Ja jestem U, tak, tak, to twój ukochany U, no najmniejsza litera na całym świecie, lepsza niż I. Jestem taki gość, a chociaż nie jestem leniwy, no podskoczajmy razem, hops, hops, hops.
Tur, tur, zing, zing.
O tak. Papa, toilet, papa, toilet, papa, toilet, jestem literą U. Papa, toilet, papa, toilet, papa, toilet, jestem literą U.
U, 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 u. U, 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 u.
Kiedy jestem U, mówię pop.
Jeśli to cię nie przeszkadza, kiedy na kolor zielony. No i on.
Szymux, no wstawaj, ty śpiochu! Jeszcze pięć minut. Pięć minut tylko mi tutaj wstawaj. <laughs> Albo cię ojciec obudzi. Dobra, znowu do... No jeszcze muszę się zdrzemnąć. Próbuj usnąć, to, to zawołam ojca. Dobra, wstaję. No, oszalałeś? To przypadkowo. Przypadkowo, a tylko jeszcze raz spróbuj, to dostaniesz szlapan. Idę spać. Mu wytrzymać. O, wiem. Nasza pi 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 pi. O, lajzaku pi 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 pi. Zaczynasz mnie irytować. Wstawaj, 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 wstawaj do tej szkoły. Wstanę. Nie wstanę. <laughs> Ha, ha, ha. Idę spać. Mógł, wstawaj w tej chwili. O, młody, wstawaj, bo zaraz, zaraz wezmę pasek, to zobaczysz, paskiem cię obudzę. Dobra, wstaję. Się nie denerwujcie. W aucie. Tato. No weź trochę, no zapomniałeś plecaka, to trudno. Dostaniesz jedynkę, uwagę też dostaniesz. To nie jest jakiś sens. Tata, bo zapomniałem piórnika. Za trudno, dostaniesz jedynkę, no i no w końcu się nauczysz, żeby brać piórnik. Już nie wracam. Zapomniałem jeszcze plecaka. Cię zdrapnę tutaj. Wysiadaj z samochodu. O, nie mów do mnie, tato, ja już nie mam syna. Nie, mój ojciec, nie. Zapraszam was na następny odcinek. Jeśli macie popcorny, to bardzo super. Co jest? Szymux idzie? Szymux, co tak szybko? Kazał wysiąść z samochodu, bo zapomniałem plecaka i piórnika. No i powiedział, że już nie ma syna. Nie, no o, jest. Idzie. O, przecież ja cię zastrzelę tutaj. Stań tu. Stań! A.
O, zastrzeliłaś go. Wiedziałam, że nie spodziewa się zastrzelenia. Raz. Wiem, no. Mm, może na... Yy, może pojedziemy? Zapraszam was na kolejny odcineczek. O, ale mnie widać ładnie. Szybko, wyłączaj mi te wszystkie wkręty. No jak to po co? No, bo już burza do nas doszła. No nie zaraz, tylko teraz. Włączaj was na kolejny odcineczek. No na co czekasz? Na ruchy? Dobra. Siedmiominutowy koniec.